No dziś zapraszam na film o jak sfrezować płaszczyznę, aby była prostopadła w stosunku ta płaszczyzna długa do tej krótkiej podstawy. Oczywiście włożyłem sobie kostkę i mocujemy sobie materiał. I teraz tak, mam jedną rękę, nie mam operatora, także pokażę Wam. Podjeżdżam sobie tutaj do jak najbliżej brzegu, dociskam sobie lekko ten materiał do freza, zaciskam imadło, wyjeżdżam wtedy poza materiał, nie na włączonych obrotach, bo by mi mogło zarwać, czy coś się zrobić. Jak materiał już jest poza frez, przepraszam, poza materiałem, wtedy luzuję sobie dźwignię, którą naprawialiśmy niedawno. No i wtedy sobie tu przybieram na przykład dwie dychy i z powrotem sobie zaciskam tu dźwignię i wtedy już włączam obroty i frezuję. No i tu miałem do zrobienia takich kilka sztuk. Zrobiłem. Troszeczkę o Was zapomniałem, przepraszam, ale na końcu umieszczę link też do nowego filmu na drugim kanale. Tam będzie o roztaczaniu, pasowaniu łożysk do otworów. Dziękuję bardzo za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.